Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ostry. A to jest coś, czego jeszcze nie było na moim kanale i nie wiem, czy będzie. Jest to gta San Andreas. Wow, ale przecież to już jest niemodne, co ty, Gimper już tego nie nagrywa, inni też już tego nie nagrywają. Hype na to już dawno uciekł. Nie wiem, czy wiecie, ale to gra inspiruje mnie od samego początku mojego życia. Kiedyś, i to było moje jedyne granie na gta San Andreas, kiedy grałem w gta San Andreas na PlayStation 2 jeszcze. To był wtedy, kiedy jeszcze nie miałem komputera ani nic. Ja miałem chyba wtedy ile? 12 lat? 10 lat? To było kilka lat temu, kilkanaście lat temu. I ja wtedy nawet nie robiłem misji, ja wtedy tylko jeździłem, rozjeżdżałem ludzi, wiecie, były te kody, nieśmiertelność się włączało i rozstrzeliwało się każdego, kogo się napotkało na swojej drodze. I tak zrozumiałem, kurczę, muszę tak nagrać, bo nigdy tej fabuły nigdy nie przeszedłem, nigdy nie zacząłem i jak zaczynałem, to kurczę, to na dwóch misjach i mi się już nie chciało tego robić, więc dlatego nagrywam. Na początku powiem, że miałem z tą grą bardzo, bardzo wiele problemów, bo jak wiecie, Rockstar Games zrobiło coś takiego launcher, na przykład tak jak teraz ma Steam, ale ze swoimi grami jak GTA 5, GTA San Andreas, GTA Vice City, wiecie, etc., etc. I oni zrobili coś takiego. I wiecie, za darmo tam jest gta San Andreas. To by nie skorzystał, no oczywiście, że każdy Polak by skorzystał na tym, kurde, darmowa gierka i to jeszcze gta San Andreas, najlepsza gra. I uwaga, co się dzieje z tą GTA? GTA na Rockstar Games? Tej gry w ogóle się nie da zmodyfikować. Pod żadnym pozorem. Mówię sobie, kurczę, może sobie jednak zrobię modyfikację. Zrobiłem sobie i uwaga, nic nie działa kompletnie. Cały czas wywala grę, nic się nie działo. Jak się coś działo, to tylko crashowało. Albo gra, brak odpowiedzi kompletny był i nic nie było można z tą zrobić, dopóki nie zainstalowałem gry na Steamie i ją zmodyfikowałem i w końcu działa wszystko płynnie. Ja tylko chcę zobaczyć, czy się wszystko nagrywa. Nagrywanie dobrze jest, wszystko. Nawet OBS mi powiedział już koniec, basta, koniec tego nagrywania i musiałem nagrać Shadowplayem od GeForce Experience. <laughs> Dobra, no to zaczynamy. Wiem tylko, że to jest Carl Johnson, chyba CJ? Chyba? Carl w sumie. Start game i nowa gierka. Nie wiem, od razu powiem wam, że nie mam spolszczenia, że spolszczenie dopiero dogram do drugiego odcinka. Jeżeli będziecie chcieli, to hashtag GTA i może będzie, jeżeli będziecie chcieli, zostawcie też łapkę w górę, subskrypcję.
After 5 years on the East Coast, it's time to go home.
Nie włączyłem napisów.
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Oczywiście trochę tu rozumiem i wam tutaj może jakieś napisy dodam. Nie no, żartuję, jeszcze się nie połapiecie. Przyjechała jakaś policja, LSPD.
What's you want, nigga?
Passenger, show us your hand.
O kurde, chcą nas aresztować. Jeszcze my nic nie zrobiliśmy, dopiero wyruszamy na wielki świat Grove Street.
Stop.
Już chcą nas aresztować. Jak to mówią, policja szybsza od człowieka.
Get down on your knees.
Czy coś takiego.
Now down on your stomach.
Ale ty nie musisz gadać przez radio, ja cię słyszę z daleka.
Hey,
O, jakieś pieniądze. No to moje pieniądze.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
No to moje.
That's money.
This is drug money.
To jest narkotyków.
My money, man.
Hey, don't worry about it.
Nie.
I'll fill it out later.
Ej, dlaczego go tak poniewieracie?
Welcome home, Carl. Glad to be back.
Nie. Powiedz, że nie.
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
On ma podobny głos do Samuela L.
Ease up, man.
Jacksona podobny.
Damn.
Przynajmniej tak sądzę. Możecie mnie poprawić.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
<laughs> Walnął go!
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
O kurde. Ej, czemu go obrażasz?
Oh, hey, sorry.
Nie wolno.
Bag. Hey, man, my bag.
Moja torba. Oj, zabrali mu torbę, nie ma torby. Może mieliśmy pistolet, albo pieniądze kolejne, albo na przykład bratu przywieźliśmy ciało z Liberty.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
A ty rasista. Tam się ktoś wywalił.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga.
No Samuel Jackson, no!
You know I just got off the plane.
Kuźwa, chyba.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
Głos podobny.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
<laughs>
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl. That you don't bang.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down? We'll be right over.
See, Hernandez? That is how an experienced officer deals with a known.
Czemu nas wyrzucili z auta?
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world.
Ten mem.
Rolling Heights Baller country.
Każdy go zna.
Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Uwaga, nie rzucajcie się na mnie. W następnym odcinku, jak będziecie chcieli, włączę napisy i nawet dodam spolszczenie. Po prostu zapomniałem, bo spędziłem na naprawianiu GTA przez nawet 4 godziny i dopiero teraz wszystko chodzi, więc proszę was. Czas zabrać rower, który nam się prawnie należy. Oh yeah, Carl Johnson wraca do miasta, żeby zrobić porządek na miniaturkę.
You'll never be rich anymore.
Proszę przejść. O ty kurde, o ty. Jak śmiesz mi rower demolować, ty. Wychodź i walcz, a w ogóle auto masz. Ha, już nie masz auta, bo ci go zepsułem. A jak to mówią, karma wraca. Tylko nie do tego człowieka, co powinna. <laughs> Co się dzieje w tym mieście? Hello, nigga! O, witamy serdecznie w naszym pięknym jakże mieście. Dlaczego ten pan skoczył tak dziwnie? Ej, patrzcie, tam jest boisko do siatkówki, jadę tam. Kurczę, boisko do siatkówki. Zawsze chciałem grać w siatkówkę w grze. Ale to jest mega, nie? Tak grać w tak starą gierę. Fajne to, fajne. Bardzo serdecznie polecam tą grę. Jest bardzo fajna. Tylko że zero piłki, nie można dograć nawet w siatkówkę. Hańba! Idziemy stąd. Patrzcie, skoczymy na tych schodach. Ło, i 5 plus do zajebistości. Nie, no to jest... Ouu, jaka... Nie wiem, można cenzura. Bo zaraz będzie plus 18, ja nie mam widzów, co mają plus 18 chyba. Skok nad nią! Ło! <laughs> Co się stało? Proszę pani, nic pani nie jest. Jak to się kuca?
Give me that.
O, tak się kuca. Dzień 19. Kobieta zginęła z niewyjaśnionych przyczyn. My nic nie zrobiliśmy. Trzeba stąd uciekać. Dobrze, że policja nas nie goni. Ta, proszę pana, nic tu się nie stało. Ta kobieta po prostu zemglała. Trzeba pomóc. Ej, patrzcie, patrzcie.
Grove Street.
Grove Street, home.
Home. At least it was before I fucked everything up.
No, ej, co tak przeklina? Seriously? Ty, jaka fajna sztuczka. Dobrze, musimy tu wejść. Dobrze. Big Smoke! Dobrze nazwana postać i takiego z memów. Mówię wam, przepraszam, że nie... Właśnie teraz nie dodałem napisów. Boże, wybaczcie mi. Teraz jak skończy się tak scenka, to dodam wam napisy. Ale te ręce mogliby poprawić, bo to wygląda, jakbyśmy mieli przyklejone na glut.
Stop it! What are you doing, Carl?
O, jakieś wspomienka? Podobno jego matka nie żyje.
Mom's here.
Bardzo źle. I on podobno chce zabić wszystkich. Bardzo dobrze.
They're up to something.
Śmierć za kogoś, czy śmierć dla wszystkich? Arr! Nasza reguła taka. Proszę pana, proszę się nie martwić, my zaraz wszystko naprawimy. Proszę nie głaskać tego zdjęcia, to nieprawdziwa kobieta.
You picked the wrong house, fool!
Ej, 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 ej!
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl.
Kurczę.
Chill, chill.
Stary, przestań, to ja, CJ.
See?
5 lat mnie nie widział i już nie wiem, jak wyglądam.
Oh, my dog! What's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you,
Tylko jak wygląda. <laughs> Jak ja! To ja chyba.
The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
<laughs>
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business.
Gdzie z nim jedziemy?
Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
A idziemy na cmentarz. Do jego brata. Co, on umarł? Nie, bo ja go pamiętam, to jego matka umarła. Aha. To zdjęcie wygląda, jakby było z lat 80.
You wanna drive?
chyba.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
Fajne auto ma, czarne.
You know me. It's not cut. Keep the value.
Jeszcze raz przepraszam za brak włączonych napisów.
Keep it real.
Zaraz to naprawimy.
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you.
O, jesteśmy na cmentarzu i widzimy naszą piękną ekipę.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Siemanko. Jej, ucisk. Utulululu.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Co to za kłótnia?
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
Come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
Caesar.
The hell you are, girl.
Going to Caesar.
You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
<laughs> Proszę mi nie
Carl, don't tell me
As long
latać
shit, bitch.
as he treat her right, disrespect you, and he did.
helikopterem po moim niebie.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Kuźwa no.
Oh, shit.
If we go again.
Here we go again.
It's real fucked up. Everything.
Everything.
What you mean?
Because of you.
What, apart from your mother being dead?
Jak oni fajnie wyglądają, taki kanciasci, nie?
Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there.
Jak klocki z Minecrafta.
Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Z tego się dowiedzieliśmy, że tu wszyscy nas po prostu nienawidzą. On pokazuje tu, że tam, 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 tam ci umarli i to wszystko nasza wina. Chyba. Dobrze, idziemy znowu, taka gangsta normalnie. O nie, to balasi!
Ballers, drive by, incoming.
Zabić ich!
Oh, motherfucker, my car!
Zabili mu auto, zabili, zniszczyli mu auto.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
Nie, i czym my pojedziemy?
Grab a bike and pedal.
Rowerem nie chcę.
If you ain't forgotten that, follow my
Czekajcie. Zanim TP i TD. Ojej, nie tu. Wait, teraz gdzie tu się subject jest?
lead.
Jest, dobra, mamy. Ale jak tu się jeździ? Znaczy wiem, że tylko tak można jeździć. Dobra, coś masz do powiedzenia, miły człowieku?
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
O, w końcu są napisy.
Things has changed Round here.
Halo, jak się przyspiesza?
CJ, watch your back round here, man.
Halo! Halo, jak się przyspiesza?
How I get so bad?
Shiftem?
I thought this was family's turf.
Tam się coś zabiło.
Yeah, it's Temple Drive family.
Halo, bo coś za nami jedzie, coś...
We don't roll with them no more.
Ej, to oni! O fuck! O kuźle, jak się szybciej jeździ! O, tak się jeździ, dobra, dobra, dobra. Fuck! O fuck, oni do mnie strzelają! Kurde, spadajcie, balasy! A, fuck you!
Are you in physics?
Nega, negas, au, au, a nie! Siadaj! Siadaj, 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 siadaj!
You looking like roadkill.
Tak będę, szybko. A, siadaj, jedź, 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 jedź. Proszę tylko niech wam mnie auto nie walnie, jak w tego grubaska. No, a ja Big Smoke'a lubię, nie obrażajmy go. Dobra? Jeps, i jeszcze skok.
Move it, C.
Dobra, dążyliśmy.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Dobra, pojechali za nim, to dobrze. Znaczy, to też niedobrze, bo zamordują jego. Halo, nie pedałujcie tak, bo ja chcę też. Znaczy, ja nie chcę pedałować. Ja po prostu tak mówię.
You just a liability, CJ.
Ej, zostawcie mnie w spokoju, ja dopiero wróciłem.
Why you bother coming back?
Bo chciałem. Uwaga, skok!
Straight back into the game, right, dog?
No właśnie, wracam do gry.
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Ja, ale oni mnie bardzo lubią chyba denerwować. Oni chyba nie rozumieją, że przyszedłem im pomóc, bo jak na razie cały czas spierdzielają sprawę, bo ich balasy gonią.
Oh, damn it.
Z toalety.
Time to start a band.
Dziwnie tak się jeździ tym cały czas W. Nie mogli dać na shifta coś takiego? Ej, patrzcie, co tu jest skatepark. Zaraz tu przyjeżdżamy po tej misji, nie? I ćwiczymy. Woo, yeah, boy. No chodźcie, że lamusy, no. O kurde, jak przyspieszyli, dobra, przepraszam. Halo, bo ja inaczej nie mogę. A, uuu, damn. A to było dobre. Ej, tak się przyspiesza, to jest już fajne. Dobra, chodźcie. O fuck, oni tu znowu są, no co wy tu? Fuck you, bitches. O nie, no! Co to ma być? Dajcie mi spokój, balasy. Ugh. Turbonapęd, aktywacja. Ugh. Teraz już mnie nie dogonią, niestety. <laughs> Haha, balasy. Wracać do kibla. Dobra, szybko jadę za Ryderem. No jadę za Ryderem, ale no kurczę, moje paluchy mi odpadają, no bo musiałem je jakieś balasy potrącić, kurde. Ach.
Come on, CJ.
Jest, udało się.
You can't keep up with the fat man.
O, a, podrzucony. <laughs>
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster.
Ride, nigga. To
Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
najlepszy tekst.
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down.
Nie mam picia.
I swear.
<laughs>
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Dobra, mamy nasz dom. Karlów Johnsonów. Respekt Plus, pierwsza misja skończona, yeah! Dzień dobry, proszę pani. Chciałaby pani się karnąć moim samochodem? <laughs> Jak oni fajnie spadają. <laughs> Dobra, chowajmy nasze cudo nauki. Idziemy do naszego domu. Dzień dobry. Nie no, nie będziemy bić kobiet, no co wy. My nie jesteśmy takimi ludźmi. Na razie. Na razie to spokój jest. Dobra. Take to save the game, pack up the... To możemy się przespać przez 6 godzin. Czas mija, jak zapisujemy. Dobrze. O, no to dobra, no to tu zapisujemy. Okej. Już? Dobra. Patrzcie, jaki fajny dom mamy. Tu mamy nasze łóżko. Ej, co tu jest? Tu jest kamera! Lol. Tu mamy szatnię chciałem powiedzieć, szafkę na rzeczy. Ale fajne, możemy sobie zdjęcia zrobić. Jeszcze jedna. <laughs> Będziemy mieli na pamiątki. Dobra. Muszę się spotkać z Ryderem. Idziemy do Rydera w takim razie. Mamy aparat. Dzień dobry, mogę pani strzyknąć zdjęcie?
You'll never get none with that on.
Ty, ona się ustawiła. Ja mu mogę? Ej, coś mi dzwoni. Tab. Halo, pizzeria, poproszę pizzę.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
O, mój brachol do mnie dzwoni.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
Ej.
Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Dobra. Możemy iść do Rydera kolejną misję robić. I ta muzyka.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch.
Czemu nas tak przezywają? Zaraz ci zniszczę auto za karę.
Show me how they drive on the East Coast, homie.
Albo ci je przemieszczę, patrz, widzisz? Możesz skoczyć jak to auto zaraz. Ci w wodzie. O nie, nie wiem, czy możemy.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
Nie wiem, czy możemy. Musimy sobie ściszyć to na pewno gierkę. Musimy sobie ściszyć. Radio sobie ściszymy. Dobra, teraz możemy chyba sobie puścić.
He popped his membrane years ago. The way I let that old dude in my head.
Jakie to było fajne radio. Radio X chyba.
Yeah, I think I'll get it cut up.
Whatever.
Czemu mi auto hamuje?
You got 5 minutes, I be cutting you like a DJ.
Czemu mi auto hamuje? O co chodzi?
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Proszę przejść.
My family, the homies is here.
You Always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Oj, że jedziemy, ale dobra.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
O nie, tu jest policja.
You still a buster to me.
Yeah, okay, thanks, homie.
Dobra, o czerwona, ale my możemy jechać.
Yeah, don't mention it.
Czemu mi cały czas auta hamuje? O co chodzi? Dobra, tu musimy. Dobra, jesteśmy na miejscu. Musimy iść do zielonego punkcika. Już idę.
Waits for no one, chump.
O, coś ty powiedział? Ty, to jest parking. Co mi auto driftuje? Patrz, no. Dobra, wchodzimy. Nie przejmujemy się takimi śmiećmi. Bez obrazy.
Make yourself comfortable, son.
No, dzień dobry. Panie fryzjerze, proszę mi dać najlepszą fryzurę na świecie.
I can do all the modern styles, too.
Co my tu mamy? Jakąś najdroższą byśmy wzięli. <laughs> Co to jest? Spacją podobnie się. Ty, ale fajna fryzura, bierem. I 222 zł mi się zostaje, dolary.
There you go, son.
Dobra, taka fryzura jest okidoki dla mnie. Możemy iść zawalczyć z kimś na pięści.
Hope you stick around longer this time.
Tu w tej grze ja jestem mistrzem.
Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous.
Ty jesteś jakiś dziwny koleś. Cały czas krytykujesz ludzi.
Respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this.
Musisz coś zjeść? Ja nie chcę mi się jeść.
Then I'm gonna take care of business.
Jadłem dopiero dwie kanapecki. Z serem i z wędliną jadłem. Było bardzo dobre. Więc na razie mi się jeść nie chce, Ryder. Ale że ty czasami beblasz, to nie moja wina. Masz za karę. Za że mnie tak często... Co on robi? A to już możemy jechać? Nie, nie mogę. To po co on siadł do tego auta? Dziwny jesteś, człowieku. Idźmy sobie zjeść. O, pizzeria. Pójdźmy normalnie, jak człowiek. Jakby nic nigdy się nie stało. Ale fajni ludzie. Dzień dobry.
What would you like, sir?
Pizzę. Takie coś za 2 dolary? U nas to pewnie z 15 zł by kosztowało.
Lot of napkins.
Dobra, jeszcze sobie zjem. Jeszcze? Co mi będziesz żałować? Co mi będziesz żałować?
Enjoy, sir.
Już, dziękuję. W sumie zjadłem 8 kawałków, więc mi już starczy. Tak, 10 dolarów pizzę? Ty, to ja tu przychodzę, ja się przeprowadzę do Stanów Zjednoczonych, tam będę prawdziwym grubasem. Nie no, żartuję.
Give up the money.
Dawaj pieniądze!
It's a raid.
To jest...
Ryder, not this again.
Napad.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster.
O ty. <gasps> O kurwa, on ma shotguna, uciekajcie!
Oh, shit, run!
Dobra, uciekamy stąd, głupia pizzeria. O fuck!
This pizza parlor's no pushover.
On wyszedł! On wyszedł!
This ain't gonna be cool.
A! Fuck, on wyszedł! On wyszedł!
Fuck! Fuck you! Kuźde, on mi patrzy. O, mamy shotgun. I co teraz? Pyk! Ty strzeliłeś do mnie, ja strzeliłem do ciebie. Patrz, on mi HP zabrał. Połowę HP. Jezu, dobrze, że go zabiłem. Ryder, dziękujesz mi swoje życie.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Ty jeszcze mnie wyzywasz, że go... Jeszcze mnie wyzywasz, że go uratowałem. Nie, musimy ściszyć trochę te radio, bo... Dobra, teraz będzie idealnie. I chyba jeszcze gierkę musimy delikatnie ściszyć. Jaki debil! Nie no, ja ci zdemoluję auto chyba, albo ciebie zdemoluję i twoje mieszkanie. Dziwnie mi się skręca. Zauważyliście? Czemu ci ludzie wjeżdżają mi pod tora, koła? Co ja mówię? Dobra, wjeżdżamy. Halo. A bo tu jest jeszcze wjazd, dobra. Wiesz co, stary, że mnie tak wyzywasz, to ci zniszczę auto totalnie, nie? O, proszę bardzo, masz fajne auto, durniu. Trzeba było mnie tak wyzywać? Śmieszny jesteś bardzo.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too.
Kuźde. Nie dość, że mu zabiłem shotguna i to jeszcze...
Later, homie.
Nie, masz tu ze swoje. Patrz, widzisz, co ja ci robię z autem? Widzisz, co ci robię z autem? Fajnie tak trzeba było? Zaś ci to auto zakopię, kurde. O, nie no. Aha. Hej, halo, marnuję strzały. No, masz za swoje. I to twoje głupie auto. A on ma broń. Dawaj broń. Dawaj broń.
You got heart, huh?
Dawaj broń. Ja chcę broń.
Ah, thanks for the money.
Dobre. A ty też masz coś do mnie?
Where you off to in such a hurry?
Okay, try not to hurt.
Halo. O kurde, dziewczyna się bije, nie. Patrzcie. Ło. Albo nie.
This is...
Nie chcemy.
Come on, you want a piece, I know it.
Nie chcemy się bić z dziewczyną. Bo przegramy. Jeszcze nas zabije i dopiero będzie. Dobra. Big Smoke. A to był pierwszy odcinek z GTA San Andreas. Jeżeli chcecie więcej GTA San Andreas, zostawcie w tej chwili łapkę w górę, subskrypcję i w następnym odcinku pojawi się też polski język. Więc to był GTA San Andreas. Ja byłem Ostry. Do zobaczenia. Siemka!